Dzień dobry. Termofor zrobiony z koszul pana Cejrowskiego i tam w środku są pestki wiśni. Świetna rzecz, wkładamy do mikrofali, podgrzewamy i długo trzyma ciepło. Polski produkt, co mnie bardzo cieszy. Pestki wiśni są polskie, robocizna jest polska, materiał koszuli hawajskiej zaprojektowany w Polsce. Świetny prezent dla mojej mamusi na każdą okazję będzie. Otóż w pewnym wieku ludzie lubią termofory. Moja babcia używała termoforów, te bulgocące <laughs> butle ze skóry zrobione, cuchnące oponą samochodową i korek, który czasem przepuszczał i myśmy się strasznie cieszyli, że się babcia posikała w nocy. Ktoś wpadł na pomysł, że to suche powinno być w środku i ponieważ w wielu domach są mikrowele, jak mówią na Kociewiu, czyli kuchenki mikrofalowe, to można zrobić woreczek z czymś sypkim i suchym, włożyć do mikrofali, podgrzać i działa jak termofor, a do tego lekkie i się człowiek nie posika od tego.
www.sklepkolonialny.com.
Radiowy Przegląd Prasy. Komentują Wojciech Cejrowski i Andrzej Rudnik.
Dzień dobry, panie Wojciechu.
Dzień dobry, panie Andrzeju.
Jakbym panu... <laughs> Nie, no nie będę mówić do pana takich słów. Poseł Prawa i Sprawiedliwości Artur...
Jakich słów?
No właśnie chciałem powiedzieć, ty...
<laughs> Jakby pan do mnie tak powiedział, żeby mi się uszy czerwone zrobiły?
Tak. No, to by było kiepsko. No. Pisze, tak mówi poseł, pisze. Prawa i Sprawiedliwości Artur Szałabawka, takie trudne nazwisko. Komentuje w wulgarny sposób wypowiedź jednego z użytkowników Twittera, który ostro skrytykował jego partyjnego kolegę. Wynika z wiadomości spisanych z jego konta. Określenie TK Tuskowa dodane.
No.
Nie jest jedynym. W poprzednich wpisach znalazły się m.in. takie określenia jak cwel, debil, ty cepie i tak dalej, i tak dalej. No parlamentarny język, panie Wojciechu, jak znalazł, prawda? Jak oceniać takiego człowieka?
Nie, to jest język z Twittera, to jest język z Twittera i facet odpowiedział takim językiem, jakim do niego napisali, więc starał się odpowiadać językiem zrozumiałym dla interlokutora, bo zaczęło się od tego, że ktoś do niego napisał tyku <laughs> i tak dalej, brzydkie słowa i on w tym samym języku odpisał.
No,
No to w zasadzie zachował się uprzejmie. Jak do pana ktoś pisze list po francusku To pan mu odpowiada po francusku. To jest wyraz uprzejmości, uważam. No i chciał widocznie też pan poseł, żeby ten, co od niego list otrzyma, żeby zrozumiał.
No panie Wojciechu, ale jak ktoś jest chamem, to pan też musi być chamem. No nie, no.
Nie muszę, ale jeżeli to jest polityk na Twitterze i się zaangażował w coś takiego, to uwaga, nie muszę być chamem, ale mogę. I on wybrał posługiwanie się chamskim językiem. Nie ma w tym złamania prawa, nie było.
No tak, rzecznika, czy tam zastępcę rzecznika, też dziwne stanowisko, tam wicerzecznik Prawa i Sprawiedliwości, Radosław Fogiel. Kiedy go zapytano o komentarz, to mówi, no nie znam szczegółów, konto na Twitterze zostało po godzinie 16, gdy media zaczęły opisywać sprawę, tymczasowo zablokowane. Po wejściu na nie widnieje informacja, uwaga, to konto zostało tymczasowo ograniczone. Ciekawe, czy sam się ograniczył pan poseł Szałabawka, czy też administrator go ograniczył? No nie wiem, ale...
Niech pan mówi, pan poseł Szy, ale mnie teraz zaciekawiło, co Rudnik uważa wobec cenzury na Twitterze, na YouTubie i tych innych narzędziach Billa Gatesa. Ja od razu panu rzucę linę. Ja uważam, że to jest skandal, jeżeli to są media społecznościowe i uchodzą za takie forum, gdzie każdy się może zapisać i każdy może się publikować, to nie powinni mieć prawa do cenzury. Powinien odpowiadać karnie i moralnie ten, który robi wpisy, ale nie powinno mu się zakładać knebla w żaden sposób. Jestem wrogiem tego, co na przykład Trumpowi zrobiono, że mu zlikwidowano konto na Twitterze. To uważam granda.
No tak, tylko wie pan, to jest tutaj pomieszanie, że tak powiem, porządków prawnych. Nadawca odpowiada za to, co się ukazuje na jego łamach, na jego antenie i tak dalej, i tak dalej. Internet nagle wkroczył, proszę pana, w tę sferę mediów, no akurat tutaj elektronicznych, i to jest właśnie pomieszanie z poplątaniem. Ja też nie byłbym za cenzurą, ale jak padają, ktoś by na pana rzucał brzydkie wyrazy, to z kim pan by się sądził, panie Wojciechu, jak teoretycznie nie można dojść do tego, kto to o panu napisał. No administrator na pana wniosek by to usunął, prawda?
Wie pan co? Uwaga, ci administratorzy dostali od Kongresu Amerykańskiego i za tym poszły zwolnienia w innych krajach, dostali zwolnienie z odpowiedzialności za treści, które tam się pojawiają. Bo uznano, że no oni tak jak w telefonie, nie można operatora telefonii komórkowej ścigać prawnie z tego powodu, że dwóch przestępców się umawiało przez nasz telefon na jakieś przestępstwo. Odpowiadają przestępcy, natomiast telefon to jest tylko narzędzie i operator nie odpowiada za przesyłane treści. I tak powinno być w przypadku Twittera. Skoro nie odpowiada za przesyłane treści, to nie ma prawa cenzurować.
No, w każdym razie ten poseł już wycofał, albo jemu wycofano te paskudne wypowiedzi. Ja o nikim bym nie powiedział, ty cepie, czy tam ćwoku, czy cwelu na przykład.
No, są osoby, które są mądre jak cep.
Ładne.
To nie jest wulgaryzm, ty cepie.
No,
To jest obraźliwe wyrażenie, ale nie jest wulgarne.
cep w polskim języku, proszę pana, ma długą historię, prawda?
Prosty jak konstrukcja cepa, czy cepie, czyli niemądry i tak dalej, i tak dalej.
No.
Żeby było weselej przez chwilę.
No.
Poszła pani z dzieckiem do dentysty, do stomatologa. Gdy spojrzała na paragon po wizycie, zobaczyła, że naliczono opłatę dla dzieci niewspółpracujących. I pani zapłaciła dodatkową stówkę za to, że dziecko nie współpracowało. Ja rozumiem, że to jest trudna sprawa dla stomatologa, że dzieci wierzgają, gryzą, plują i tak dalej, i tak dalej. No ale stówkę sobie za to liczyć, panie Wojciechu, no bez przesady, co?
Wie pan co, nie byłem nigdy dentystą i jak dostaję takie sprawy od pana, to staram się zmienić pozycję siedzenia. Najpierw sobie wyobrażam, że jestem opiekunem takiego dziecka, przyprowadziłem i nagle przy kasie się dowiaduję, że mi przysolą stówę dodatkową, której się nie spodziewałem. No to wtedy jestem oburzony. Natomiast gdyby mi w gabinecie pani doktor powiedziała, dziecko wierzga, gryzie mnie, pielęgniarka musi trzymać, albo przerywamy w tym momencie usługę, bo ja nie jestem w stanie dziecka opanować, albo pani dziecko opanuje, no albo doliczamy dodatkową stówę. I wtedy matka ma do podjęcia decyzję prostą, czy chce zapłacić dodatkową stówę za to, że lekarz wymusi na dziecku otwarcie buzi. To byłoby uczciwe. Natomiast jak ona się dopiero przy kasie dowiedziała z zaskoczenia, dodatkowa stówka, w sumie było 230, to ta stówka stanowi wysoki, wysoki dodatek, wysoką nawiązkę. To nie było plus 30 zł, tylko było tylko stówa w stosunku do 230, to bardzo dużo.
Tylko stówka. Tak, i wie pan...
Natomiast jak się przestawia na fotel tego dentysty, no to ma pan normalnych pacjentów, których pan przyjmuje i tam zajmuje panu 20 minut, usługa jakaś, wycenił ją pan w ten sposób i nagle dostaje pan wierzgającego bachora, z którym się pan musi fizycznie męczyć. Jak on źle skoczy, to pan mu zrobi dziurę w policzku wiertłem diamentowym. No, jeżeli pan w ogóle się podejmuje leczenia dzieci, no to może pan zażądać. Ja za dziecko wierzgające chcę stówę więcej.
No, tak, ale tutaj, wie pan, jest tu taka opinia lekarza dentysty pani Małgorzaty Olszewskiej, ona mówi tak. Nie zapominajmy, że sam fotel kosztuje fortunę, a do tego prąd, asysta, materiały stomatologiczne, jak wszystko inne drożeją. Teraz nawet zwykłe rękawiczki są bardzo drogie. Często u takiego pacjenta, czyli u takiego dziecka, zużywa się więcej rękawiczek, bo ulegają uszkodzeniu. No, jak się zostaje lekarzem stomatologiem, no to może trzeba się liczyć z tym, że się zostanie ugryzionym do krwi niestety.
Wie pan co, do pewnego stopnia tylko, no, zostajemy lekarzem w pewnych ramach. Natomiast jeżeli pacjent jest wyjątkowo uporczywy, no to trzeba go nieraz w kaftan bezpieczeństwa zapiąć. Nie każdy lekarz chce na takim oddziale pracować. I tutaj ta pani dentystka się pisała na normalnych pacjentów, nagle dostaje wierzgające dziecko.
To jeszcze jedna taka sprawa z Polski, bo powiedziałbym, że trafił swój na swego. Mieszkaniec Radomska nie mógł zdać egzaminu na prawo jazdy, więc postanowił kupić dokument w internecie.
Tak.
Sprzedawca wyłudził od niego 40 tysięcy złotych, a prawa jazdy nie dostarczył. Wówczas mężczyzna zawiadomił policję, ten, który chciał za 4 dyszki prawo jazdy fałszywe dostać.
Strasznie, strasznie mocno chciał. 4 dychy to jest samochód.
No, strasznie mocno.
2 samochody można kupić, a nawet 4 w gorszym stanie dla początkującego kierowcy.
Tak, i
To strasznie dużo.
strasznie dużo i wie pan, to się okazuje, że jest taki proceder, że rzeczywiście można kupić prawo jazdy, z tym, że teraz to jest szkopuł taki, że kiedyś to wie pan, miał pan kwit i policjant patrzył, sprawa załatwiona, zobaczył, ma pan prawo jazdy, jest dobrze. A teraz to wszystko jest w systemie i jakby to było niewprowadzone do systemu gdzieś tam właśnie, gdzie się prawo jazdy po egzaminie daje ludziom, no to od razu jest podmoczenie, czyli te 40 tysięcy złotych, jak biorą za prawo jazdy, to znaczy, że gdzieś tam w urzędach też to rejestrują. No wie pan co?
No, ci akurat nie rejestrowali, tylko wyciągali forsę od frajera.
Ci wyciągnęli, tak, no bo
Natomiast wyobrażam sobie, że na rynku istnieją tacy, którzy mają powiązania tak dalekie, że po oblanym egzaminie potrafią wejść w system, poprawić na, że zdał i potem prawo jazdy przysyłane jest legalnie. W sensie takim, że no ktoś podmienił wynik na egzaminie, natomiast cała reszta procedury już się odbywa.
tak.
No jak zdał, to prawo jazdy mu się należy. No i co? Czemu mi pan w ogóle o tym opowiada? Normalna historia, taka powiedzmy kryminalna.
No nienormalna, panie Wojciechu, to znaczy
Mnie oburzyło, że temu facetowi z Radomska nie grozi żadna kara. On próbował dokonać przestępstwa.
tak, właśnie to chciałem powiedzieć, no.
Cyberprzestępcom grozi kara nawet do 8 lat więzienia, natomiast tej osobie, która przyszła na policję jako jeden z przestępców, bo on już dał 40 tysięcy za złamanie prawa, więc to nie były tylko takie przemyślenia ogólne i gadki szmatki.
No, czyli jakąś tam cząstkową odpowiedzialność mógłby ponosić, bo tego prawa jazdy nie dostał, 4 dychy stracił i nie musi się o nic martwić, tak napisali dziennikarze. W każdym razie no, mają ludzie pomysły, proszę pana, i na zdobycie prawa jazdy w tym przypadku, i mają ludzie pomysły na robienie interesu, tak jak ci faceci, którzy zwodzili tego gościa, że dadzą mu to prawo jazdy za 40 tysięcy złotych.
Wie pan co? Taniej by mu wyszło, gdyby do Peru pojechał i tam zdał, a peruwiańskie prawo jazdy w Polsce działa, mógłby do Czech pojechać. Ten chłop głupi po prostu był, bo 40 tysięcy to ja już bym się rozejrzał za inną opcją. Nie mogę zdać w Polsce, to wezmę sobie najlepszego trenera od samochodów i zapłacę mu 5 tysięcy albo 10, a nie 40. I niech on mnie tak długo uczy, żebym ja zdał ten egzamin.
No właśnie, a może to jest gdzieś tutaj pies gdzie indziej też pogrzebany w tym systemie, który Obowiązuje szkolenia kierowców i egzaminowania, panie Wojciechu, no bo jak się słyszy rzeczywiście, że ktoś tam zdawał 5, 10, 15 czy 20 razy i przez jakąś pierdołę nie zdaje tego egzaminu na prawo jazdy, no to można trochę się zdziwić, ale z drugiej strony
Tak, jest podejrzenie, że komisja wyłudza, albo że po prostu, że źle uczyli, albo że źle egzaminują, bo jeżeli ktoś tam raz obleje, drugi, trzeci i to jest pojedynczy przypadek, to zdarzyło się. Natomiast jeżeli 50% kursantów oblewa, to znaczy, że kurs był niedobry.
tak, to zostawia...
Powinni oddać pieniądze za kurs, jeżeli połowa ludzi oblewa. Jeżeli 30% jeżeli oblewa, to ci, co wzięli forsę za kurs, powinni, oni w ogóle nie powinni dostawać pieniędzy, dopóki człowiek nie zda.
Czy powinno obchodzić przedstawicieli komisji egzaminacyjnej, członków komisji egzaminacyjnych na prawo jazdy, to, że pan nie był na kursie jazdy, tylko przyszedł pan na egzamin, bo się pan nauczył gdzie indziej jeździć. Nie wiem, ojciec pana...
W ogóle ich to nie powinno interesować.
No właśnie.
Nie powinni mieć nawet prawa zadawania tego rodzaju pytań. Ani gdzie pan był na kursie, ani czy pan był na kursie. Oni mają obowiązek sprawdzić moje umiejętności, a nie sprawdzić to, czy chodziłem do szkoły.
No więc właśnie, a budowa pojazdu. No ja rozumiem, że musi pan umieć zmienić żarówkę, zobaczyć, gdzie jest akumulator, no bo jedzie pan w trasie, panie Wojciechu, i tam się panu żarówka przepala, nocą pan jedzie, no to powinien pan zmienić tę żarówkę.
A po co? No i co?
Załóżmy, że teraz się zazwyczaj, no, teraz zazwyczaj się jedzie,
Ale po co? W nocy na drodze mam zmieniać żarówkę? Lepiej jak zjadę do warsztatu. Na stacji benzynowej powinien być gość, który mi zmieni żarówkę i niech oni tam będą przeszkoleni.
tak będzie. No to po co panu znać budowę samochodu? No może ja coś, no więc właśnie.
Po nic. Absolutnie po nic. W sytuacjach, kiedy te samochody były dosyć proste, to i nie było warsztatów samochodowych za komuny, niczego nie było. No to tam nawet słusznie, że wymuszali podstawowe umiejętności. Natomiast dzisiaj, jak asystans ludzie mają, siedzą sobie w samochodzie, obczajają sobie na komórce filmiki, przyjeżdża samochód i tam naprawia im w ramach ubezpieczenia. Kompletnie niepotrzebne na kursie, niepotrzebne informacje.
Na zakończenie dzisiaj o tym, jaki interes robimy, proszę pana, ze Stanami Zjednoczonymi. Pół darmo z amerykańskiego demobilu. Bierzemy 300. Zaraz powiemy czego. Wartość niewiele ponad złom. Taki jest nadtytuł. Polskie wojsko wzbogaci się o 300 pojazdów Cougar 4x4 z amerykańskiego demobilu. Cena 137,6 miliona złotych. Jak na kontrakty zbrojeniowe to niewiele, ale w zamian dostajemy coś, co ma przedstawiać sobą niewiele większą wartość niż złom. Nie potrafię znaleźć przekonującego, logicznego wyjaśnienia tego posunięcia, komentuje jeden z ekspertów. I rzeczywiście, panie Wojciechu, bierzemy coś, co u Amerykanów jest wycofywane, I za cenę niedużą, ale to jest warte tyle co złom, tak mówią specjaliści. Coś tego, nie?
Nie, że sprzedają tanio, to oni użyli takiej frazy.
No.
Natomiast nie mówią, że sam pojazd jest wart tyle co złom, bo to mogą być nowe sztuki. Ten rodzaj pojazdu wyprodukowano na szybko, na zamówienie armii amerykańskiej, jak oni się wpuścili w Irak. I chodziło o to, że wcześniej mieli hamery czy coś takiego. I tam w rowach terroryści islamscy podkładali bomby, które rozwalały samochód, przewracały go na dach i zabijały całe wojsko w aucie.
Tak.
Armia amerykańska powiedziała, potrzebujemy szybko jakiś samochód, który będzie na to odporny. Czyli jak najedzie na minę wrzuconą do rowu, to nic mu się nie stanie. I naszych żołnierzy ochroni jeszcze swoją masą, czymkolwiek. I zrobiono te pojazdy, te Kuguary to była pierwsza wersja. I one mają tam różne wady. Potem Amerykanie szybko zrobili sobie lepsze samochody, które robią to samo. Czyli są odporne na miny. Natomiast te Kuguary chcą sprzedać, bo będą musieli wyrzucić, jak nie sprzedadzą.
No tak, panie Wojciech, ale napisano, że...
I Polska jest frajerem, że kupuje, bo one są, w opisie przeczytałem, one są dostępne od ręki, a nam są potrzebne szybko na granicy z Białorusią. To to jest plus. Są tanie, bo armia amerykańska je wyrzuca, pozbywa się ich. To to jest drugi plus. Kupujemy tanio i są od ręki 300 sztuk natychmiast na granicę można podstawić, za tydzień mogą być.
No właśnie napisano, że...
Ale mają wadę.
Tak.
One są dobre na żwir, na pustynię i na piasek, natomiast są beznadziejne, jeśli chodzi o błoto. A na naszej granicy wschodniej nie mamy pustyni żwirowej, ani piaszczystej błędowskiej, tylko mamy przez większą część roku słabe, błotne tereny, poza drogami bitymi. I w związku z tym minister powinien się wyspowiadać, do czego mu te samochody potrzebne, skoro one w błocie toną.
Specjaliści mówią, że otrzymujemy coś, co już ponad dekadę temu uznawano za mało perspektywiczne i o bardzo ograniczonej przydatności. I sami Amerykanie mówią, że od samego początku funkcjonowania tych samochodów były uznawane one za nieperspektywiczne. Nie opracowano żadnego pakietu modernizacyjnego, czyli od tamtego czasu, kiedy zostały wprowadzone na początku wieku, nie były modernizowane. I teraz my będziemy mieć problem. Przeszkolą nam kierowców i tak, ale jak się zaczną sypać, to nie wiem, co zrobimy wtedy.
Nie, no to sobie naprawimy. To nie chodzi o to, że one się zaczną sypać i nie wiadomo co zrobić. Nie były modernizowane, bo stwierdzono, że wyprodukujemy trochę inaczej lepsze maszyny, które będą robiły to samo. A tamte wyprodukowane na szybko się przydały na szybko, ale nie idziemy w tę stronę, bo wymyśliliśmy coś lepszego.
No.
Mieliśmy ładną wiertarkę na korbę, ale <laughs> robimy wiertarki elektryczne, w związku z tym nie modernizujemy już wiertarek na korbę.
Tak, a tacy
To nie znaczy, że wiertarka na korbę jest kompletnie niedobra. No.
nie, żadnej korzyści z tego polski przemysł obronny nie odniesie, może by tak się pokusić, bo mieliśmy różne zakusy, jeżeli chodzi o pojazdy wojskowe, Ale jakoś nic z tego nie wychodzi.
Tak, ale to się nie da zrobić na szybko. Moglibyśmy rzeczywiście iść w tym kierunku, wymyśleć sobie własną fabrykę pojazdów wojskowych na granicę wschodnią, ale minister potrzebuje na tę granicę już teraz, on potrzebuje więcej pojazdów, bo nie mają czym jeździć, żeby ochraniać granicę. Ma rozciągnięty front. Granicy z Ukrainą mamy dużo i w związku z tym on potrzebuje 300 samochodów szybko.
Nieważne, że to będą starocie, które z armii amerykańskiej są wycofywane.
Ale to niekoniecznie one mogą być nówki sztuki zawinięte w papier i w towot. To nie, że starocie, tylko przestarzała jest technologia, co nie znaczy, że kompletnie wadliwa. No jak przeczytałem, że po błocie nie potrafią jeździć, to to mnie trochę zmartwiło.
No tak, ale w każdym razie no będzie szpan, proszę pana, jeżdżę koguarem, pochwali się jakiś żołnierz, także wszystko prawie w sprawie gra.
Polskie wojsko już jeździło tymi samochodami, więc to nie będzie żaden szpan. Oni nimi jeździli zarówno w Iraku, jak i w Afganistanie. Polska armia zna te wózki.
Musimy kończyć. Dziękujemy Państwu za uwagę. Do usłyszenia.
Bye!
Był to radiowy przegląd prasy. Komentowali Wojciech Cejrowski i Andrzej Rudnik.